Dwudziesta czwarta kolejka A-klasy sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego Czarni Wałbrzych podejmowali Herbapol Stanowice. Oto w jakich składach wystąpiły obydwie drużyny. Goście Herbapol Stanowice stroje pomarańczowe, gospodarze Czarni Wałbrzych stroje białe. Sędzią głównym tego starcia był pan Tomasz Janusiewicz. Przed tą kolejką Herbapol Stanowice czwarte miejsce w tabeli, czterdzieści siedem punktów na koncie, cały czas szanse na trzecie miejsce, a nawet wicemistrzostwo. Czarni Wałbrzych dwunasta pozycja, dwadzieścia cztery oczka na koncie i cały czas niepewni jeszcze utrzymania. Faworyt mógł więc być tylko jeden i już gramy, Czarni Herbapol. W pierwszej połowie trochę aktywniejszy zespół gości. To jedna z sytuacji bramkowych dla Herbapolu. Dawid Białecki, piłka obok bramki. W pierwszej połowie lepszym zespołem był Herbapol, ale zbyt wielu sytuacji bramkowych zespół ze Stanowic sobie nie stworzył. Tutaj jedna z nich, dośrodkowanie w pole karne. Mariusz Łucyk zamykał akcję na długim słupku, ale i tym razem zabrakło precyzji. I jeszcze jedna okazja dla zespołu przyjezdnych. Piłka na lewym skrzydle. Świetna sytuacja dla Dawida Białeckiego, ale ten przenosi futbolówkę nad poprzeczką. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą połowę spotkania Czarni Wałbrzych Herbapol Stanowice. Przewaga optyczna zespołu gości, który miał piłkę przez większą część spotkania, ale defensywa czarnych spisywała się bardzo dobrze, bardzo mało sytuacji bramkowych i do przerwy wynik zero do zera. I już oba zespoły oraz trójka sędziowska gotowe do rozpoczęcia drugiej połowy meczu. Do przerwy zero do zera i po zmianie stron liczyliśmy na dużo ciekawsze widowisko oraz przede wszystkim bramki. I już gramy. Czarni Wałbrzych, Herbapol Stanowice. W drugiej połowie nadal przewaga zespołu gości. Tutaj kolejna sytuacja dla Herbapolu. Kacper Żybura. Świetna interwencja Bartłomieja Rudnickiego.
Mimo wszystko druga połowa miała trochę inny przebieg. Również goście uaktywnili się w tej części spotkania. Tutaj akurat rzut rożny dla Herbapolu, ale czarni wyprowadzają kontratak. Zagranie do Kamila Szarka. Kamil Szarek, indywidualna akcja zawodnika czarnych, świetna sytuacja i piłka minimalnie obok lewego słupka. A to już pięćdziesiąta trzecia minuta meczu. Tym razem w akcji zespół gości, który rozgrywa piłkę z własnej połowy. Jest Jarosław Maziarz. Zagranie do Mariusza Łucyka. Mariusz Łucyk, dośrodkowanie w pole karne. Błąd Bartłomieja Rudnickiego i Marcin Stolarz umieszcza piłkę w pustej bramce. Czarni Herbapol zero jeden. Mecz coraz bardziej nabiera rumieńców. Bartłomiej Rudnicki łapie piłkę po strzale Marcina Stolarza i wykopem uruchamia kontratak zespołu czarnych. Świetne przyjęcie piłki przez Kamila Szarka. Kamil Szarek, zwód zawodnika czarnych. Jeszcze Kamil Szarek. Dawid Darmochwał, potężne uderzenie i poprzeczka ratuje gości. Rzut rożny dla czarnych, błąd bramkarza Herbapolu i Damian Sęk umieszcza piłkę w siatce. sześćdziesiąta siódma minuta meczu i dość niespodziewanie zespół gospodarzy doprowadza do wyrównania. Czarni Herbapol jeden jeden. I akcja przenosi się na drugą stronę boiska. siedemdziesiąta pierwsza minuta meczu. Ponownie w akcji zespół gości. Dośrodkowanie w pole karne, zgranie piłki głową, Dawid Białecki, pewne wykończenie snajpera Herbapolu i ponownie na prowadzeniu zespół gości. Czarni Herbapol jeden dwa. Po straconej bramce czarni rozpoczynają od środka. Próba rozegrania piłki z własnej połowy, ale błąd, strata, Wiktor Makowski do Dawida Białeckiego. Ten świetnie wypatruje w polu karnym Marcina Stolarza. I mamy wynik trzy do jednego. Już minutę po zdobyciu drugiej bramki, trzeci gol dla Herbapolu. I w siedemdziesiątej drugiej minucie jest jeden trzy.
Ale to jeszcze nie koniec emocji w tym meczu. Czarni, mimo że przegrywali jeden do trzech, nadal próbowali zdobyć bramkę. Dośrodkowanie w pole karne, Damian Sęk, świetna sytuacja, ale obrońca czarnych uderza w sam środek i broni Karol Ślęczkowski. Cios za cios, tym razem w akcji Herbapol, dośrodkowanie w pole karne, Dawid Białecki, broni Bartłomiej Rudnicki. W drugiej połowie działo się dużo więcej niż w pierwszej odsłonie tego spotkania. Po zmianie stron ten mecz naprawdę mógł się podobać kibicom zgromadzonym na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego. Cios za cios, okazje bramkowe dla czarnych, dla Herbapolu. Tutaj dośrodkowanie z rzutu rożnego. Zamieszanie w polu karnym czarnych. Nie potrafią wyjaśnić sytuacji obrońcy gospodarzy, sytuacja i broni Bartłomiej Rudnicki. Do końca tego meczu już tylko kilka minut. Czarni przegrywają dwiema bramkami, ale nie rezygnują z ataków. Tutaj kolejna akcja gospodarzy, Konrad Orłowski, potężny strzał i broni bramkarz Herbapolu. To już ostatnia minuta meczu. Kolejna akcja bardzo ambitnie grających w tym meczu gospodarzy. Kamil Szarek, Łukasz Misiak, uderzenie z dystansu i drugi raz w tym spotkaniu poprzeczka ratuje zespół Herbapolu. I tu już końcowe minuty meczu Czarni Wałbrzych, Herbapol Stanowice, który kończy się zwycięstwem zespołu gości trzy do jednego. Wygrana Herbapolu wydaje się być zasłużona, chociaż na pewno Czarni sprawili dużo kłopotów wyżej notowanemu rywalowi, pokazali się z dobrej strony, powalczyli, mieli swoje okazje, ale to rywal dopisuje do swojego dorobku trzy punkty. Dziękujemy obu zespołom za walkę, Herbapolowi gratulujemy, życzymy powodzenia w kolejnych meczach. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.